Moim gościem jest pan Piotr Pluszyński, prezes B B T S. Witam, panie prezesie.
Również witam.
Wczoraj dotarła do nas ta dobra wiadomość właściwie dla drużyny, że pozostajecie w PlusLidze, chociaż w rozgrywkach nie wiodło się najlepiej.
No, rozgrywki to jest dla nas wstydliwy moment, dlatego że pytany przed sezonem, o co chcemy walczyć, to zapowiadałem, że chcemy walczyć o ósemkę, czyli o play-offy. Natomiast realnie oceniając swoje siły i to, że my drużynę mogliśmy zbudować dopiero, czy rozpocząć budowanie po trzynastego sierpnia, kiedy inni już od miesiąca trenowali, a my jeszcze nie mieliśmy drużyny, to realnie oceniając swoje szanse mówię, że nie chcielibyśmy być czerwoną latarnią, co akurat odwrotnie się spełniło i zostaliśmy tą czerwoną latarnią. Także to jest taki wstydliwy moment z tego naszego pierwszego sezonu. Natomiast poza tym, no to bardzo pozytywnie oceniamy doświadczenia, które nabraliśmy i organizacyjne, i całokształt tego, z tego pierwszego sezonu.
Mówi się, że z tych zamkniętych lig drużyny w zasadzie nie wypadają, ale jednak była pewna obawa, mówił pan tutaj przed rozpoczęciem rozmowy, że, że no mogło się różnie, różnie potoczyć mogły się losy.
Dobrze, że pan od tego za-, zaczął to pytanie, bo może byśmy wreszcie sprostowali tutaj pewne fakty. Jak powiedziałem na wstępie, obawy były z tego względu, że wczoraj byliśmy wezwani na jakąś ocenę przed Radę Nadzorczą, a każda ocena subiektywna no, niesie za sobą pewien stopień ryzyka. Natomiast <clears throat> z tych lig zamkniętych się nie spada, natomiast można zostać relegowanym, czyli wyrzuconym, brutalnie rzecz mówiąc. A wtedy, kiedy naruszy się regulamin profesjonalnego współzawodnictwa w siatkówce, w piłce siatkowej mężczyzn. Wczoraj to nie było o, y, decyzja czy debatowanie nad tym, czy zasługuje B B T S na to, żeby grać w lidze, ale Rada Nadzorcza chciała zorientować się, jakim dysponujemy budżetem, jaki mamy projekt na nowy sezon, ponieważ myśmy na dwanaście kryteriów, pod względem których jest, czy którymi oceniane są kluby ekstraklasowe, myśmy jedenaście spełnili, tak powiem, w cuglach.
Natomiast jeden, jedno kryterium, takie najbardziej spektakularne, czyli nie wygraliśmy pięciu meczów, zajęliśmy ostatnie miejsce w lidze i to jest niespełnienie jednego kryterium, ale to jest jednego z dwunastu. Nie można za jedną dwunastą całości no od razu kogoś przekreślać.
Podobno Rada wzięła pod uwagę bardzo dobre warunki, jeśli chodzi o, o bazę sportową Bielska Białej i, i, no i duże wsparcie miasta, które no, udzielane jest klubowi.
To bezwzględnie, tak, to już przy zaproszeniu nas do rozgrywek było brane i teraz to się potwierdziło. Wielu członków Rady Nadzorczej, zarządu, którzy osobiście mieli okazję rozmawiać, spotkać się z prezydentem miasta, było pod, je, pod wrażeniem jego wiedzy, dbałości, troski o sport w Bielsku Białej, no a efekty tego widać chociażby pod względem ilości obiektów, infrastruktury sportowej, no a przede wszystkim to, co tutaj ostatnio na spotkaniu z ministrem sportu, który gościł w Bielsku Białej, pan prezydent powiedział i co zostało powiedziane, że Bielsko chyba nie ma odpowiednika w kraju miasta, które by przeznaczało ponad dziesięć procent budżetu miasta na sport. To jest dziesięć osiem na rok dwa tysiące czternasty.
A jak pan widzi drużynę właśnie w tym kolejnym sezonie w Plus Lidze? Czy jakieś zmiany, czy też zmiany na stanowisku trenera? No, są pogłoski, że Piotr Gruszka mógłby być trenerem.
Na pewno będzie nowy trener. Myśmy no, wspólnie doszli do porozumienia w trakcie sezonu z trenerem Bułkowskim, że on nie ma pomysłu na to, żeby wykrzesać jeszcze coś dodatkowego z tych chłopaków. Może zostawił nam rękę, może ktoś inny to uda mu się zrobić. Poprosiliśmy wtedy trenera Kreboka. Trener Krebok zapowiedział, że tylko do końca sezonu. No więc faktem jest, że my jesteśmy teraz bez trenera.
No i właśnie, czy Piotr Gruszka?
No zaraz. Tak samo jesteśmy bez zawodników, bo zawodników myśmy no, w taki sposób budując drużynę kontraktowali tylko na jeden sezon. No więc sezon się kończy i teraz trzeba nawet z tymi, którzy będą kontynuować, od nowa zawierać kontrakty. Jeśli idzie o trenera, Piotr Gruszka jest jednym z tych kandydatów, z którymi rozmawiamy na poważnie.
W składzie B B T S-u jest trzech reprezentantów krajów: Słowacji, Argentyny i Polski, polskiej drużyny juniorów. Czy ci zawodnicy zostaną?
No chcielibyśmy, żeby najlepsi zostali, natomiast to będzie zależało od koncepcji trenera. Chcielibyśmy, żeby trener dobrał pod względem I motorycznym, i mentalnym. Na pewno ci reprezentanci są brani pod uwagę. Na pewno jeżeli jeszcze pokażą się, bo oni są powołani do reprezentacji. No zobaczymy, czy zagrają, czy zagra Pepe González w Mistrzostwach Świata w Polsce, czy będzie grał w lidze i w eliminacjach do Mistrzostw Europy Wilk na Słowacji. No myślę, że tutaj Bućko Bartek, ja to rozmawiając już z kimś z dziennikarzy mówiłem, że Bielszczanie mają jakby punkty na starcie. To tak jak kiedyś były punkty za pochodzenie przy ubieganiu się o miejsce na studiach, to tutaj Bielszczanie, bo to też jest ważne ze względu na kibiców, na sponsorów tych tutaj regionalnych, że no przecież i drużyna jest związana z Bielskiem, z regionem, ale przede wszystkim z Bielskiem. No więc w naszej ocenie działacze bielszczanie mają na starcie dodatkowe punkty już.
Drużyna ma, klub ma jako takie, czy nawet poważne zabezpieczenie finansowe. Jest hala, jest, no, jest ciekawy trener wymieniany, są, jak już mówiliśmy, dobrze, nieźli zawodnicy. Co jeszcze zdaniem pana prezesa byłoby potrzebne właśnie, żeby lepiej zaprezentować się w tym sezonie niż w tym minionym?
Byłyby potrzebne dodatkowe środki od sponsorów dodatkowych, bo my w zasadzie bazujemy na mieście Bielsko-Biała, czyli na samym, samej gminie, gdzie tutaj pan prezydent nam poprzez stypendia zapewnia już bardzo poważne finansowanie, szczególnie drużyny, zawodników, ale również i spółki miejskiej. I nie dlatego, żebyśmy gardzili pieniędzmi tutaj miasta Bielska Białej, ale dlatego, że no można by wtedy jeszcze podnieść poziom organizacyjny zespołu, klubu na wyższy poziom, można by tą markę budować B B T S-u, przy tym i Bielska Białej. Zachęcamy wszystkich, którzy by chcieli się przez sport sponsorować. Myślę, że jak będzie trener ciekawy, bo tak Piotr Gruszka, jak i pozostali, a może jeszcze jeden kandydat, to są znane postaci i oni potrafią zbudować drużynę też bardzo znaną i medialną taką, więc każdy z potencjalnych sponsorów może w swojej działalności wizerunek klubu, wizerunek trenera, wizerunek zawodników wykorzystywać, no po to, żeby jak największe mieć profity i żeby mógł się tym potem dzielić z tym naszym klubem, prawda?
Tego życzę w takim razie i dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Ja jeszcze bym powiedział, yy, panie redaktorze, yy, chciałem, bo to jest taka pierwsza okazja po zakończeniu sezonu. Yy, fakt, że rozczarowaliśmy kibiców, to bardzo i gorąco za to przepraszamy, ale również bardzo dziękujemy za to, że do końca byli z nami, że nawet czasem zachowaniem tam swoim wyrażali opinię o drużynie może nieprzychylną, ale to rozumiemy, po to jest mecz, to są emocje. Chcemy im bardzo podziękować, my bardzo się cieszymy. To też był jeden z naszych atutów, że nasz klub kibica zorganizował się w stowarzyszenie, że to już nie jest taka luźna sobie tam zbieranina ludzi, ale to już jest grupa, klub kibica. Nie wiemy jeszcze, czy będziemy grać w dwanaście drużyn, czy w trzynaście, bo jeszcze nie rozstrzygnięta jest sprawa tych aplikantów, którzy tam złożyli aplikację. Będzin już prawdopodobnie się wycofał, ale Lubin mocno puka. Także jeżeli będzie decyzja, to że Lubin tak, to będziemy grać w trzynaście drużyn. Jeżeli nie, no to zostaje dwunastka. Ja tak, mimo że nie jestem przesądny, ale to tak żeśmy sobie uzmysłowili, że trzynastego sierpnia przyjęto nas do Plus Ligi. trzynastego maja potwierdzono, że no, drużyna jest członkiem Plus Ligi, a jak jeszcze będzie trzynasta drużyna w tej Plus Lidze, to może trzy, trzy trzynastki to może przyniosą, przyniosą nam zupełne już szczęście i będziemy walczyć faktycznie wtedy jak równy z równym z tymi najmocniejszymi.
Nie zajmiecie trzynastego miejsca. <laughs>
<laughs> No, na pewno.
Tylko przynajmniej trzecie.
Na pewno.
Dziękuję jeszcze raz serdecznie za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję.